Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Holistica. Jest mi niezmiernie miło, że tu jesteś, że wpadasz, że oglądasz, że może praktykujesz. E, dzisiejsze zajęcia, krótka praktyka, będzie poświęcona naszym stopom. E, I będziemy po prostu na wszelkie sposoby starali się rozluźnić nasze stopy, starali się wymasować właśnie po, poprzez masaż naszych stóp. Będziemy się starali je rozluźnić. Także rozluźnić ogólnie całe ciało. Także jeżeli masz i chcesz wykorzystać jakąś taką właśnie piłeczkę do masażu, czy może piłeczkę tenisową, to śmiało. Jeżeli e, może jakimś cudem też masz przy sobie taki jakiś mały masażer, e, ja ten masażer dostałam od swojej sąsiadki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, e, właśnie która wie, że bardzo <laughs> lubię stopy i właśnie uwielbiam je masować, także takie urządzonko bardzo fajnie się mi sprawdza. Jeżeli nie masz takowych przyrządów, to nie przejmuj się, nasze ręce nam wystarczą. Więc tak, kochani, zanim zaczniemy praktykę, weźmy sobie jeden wdech i wydech spokojny. Ok. I zacznijmy sobie. Weźmy, zacznijmy sobie na początku od prawej stopy, czyli usiądź sobie w wygodnej e, pozycji siedzącej, e, skrzyżuj nogi przed sobą i weź tutaj sobie na górę swoją e, prawą stopę. Um, I tak, będziemy na początku um, wkładali palce u rąk pomiędzy palce u stóp, jeden w drugi, tak żeby zahaczyć właśnie nasze palce u rąk pomiędzy palce u stóp. Na początku będziemy rozgrzewali całą stopę, czyli naciągali palce i stopę do góry, stopa flex, i obciągali palce w dół, stopa point. Jeżeli bolą Was te przestrzenie pomiędzy palcami u stóp, ponieważ macie tam swoje palce u rąk, to, to jest normalne, bo no, rzadko kiedy mamy coś pomiędzy naszymi palcami u stóp i, i, i są po prostu one do tego nieprzyzwyczajone. Jeżeli na przykład macie problemy z haluksami, to takie ćwiczenie jest świetne. Ok, jeszcze chwilę, może takie okrążenia stopą, kostką w jedną stronę i w drugą. Jeżeli macie również jakiś olejek, balsam, cokolwiek, co chcecie przeznaczyć do masażu, to, to śmiało możecie to wykorzystać. Teraz tak, kochani, Rozluźnijcie dłoń z, ze swojej stopy. Na początku będziemy głaskać stopę. Ja nie jestem masażystką, nie mam pojęcia o tym, jak się powinno masować stopę, ale bardzo lubię masować swoje stopy i um, więc po prostu przedstawiam Wam to, w jaki ja czasami sposób masuję swoje stopy. Czyli na początku głaszczę je, ale tak dosyć intensywnie, czyli przesuwam ręką po stopie, palcami. Ok? Ok, teraz jeżeli macie piłeczkę, czyli po prostu staram się masowywać takim, taką, takimi właśnie okrążeniami tutaj na stopę. Też fajnie jest to zrobić w pozycji stojącej, czyli kładziemy piłeczkę na podłogę i stawiamy stopę na piłeczkę i po prostu um, tak sobie stopą um, co robimy? Przesuwamy po piłeczce. Okay? Nie zapomnijcie tutaj o żadnej części swojej stopy, pięta również. Okay. Czyli nie, nie macie piłeczki, po prostu użyjcie swoich kciuków i masujemy nasze stopy, wszystkie palce u stóp, mocno wciskając kciuki we wszystkie tutaj przestrzenie w naszej stopie i masujemy. Jest to krótki masaż, nie zawsze mamy czas na długi, jest to krótka wersja masażu. Ok, co teraz będziemy robić? Robimy piąstkę z lewej ręki i po prostu będziemy stukać. Stukać tą piąstką w naszą stopę. Nie jakoś tak bardzo mocno, ale tak, żebyśmy czuli, ok? Stukamy. Stukamy, szczególnie właśnie w piętę, tutaj na to e, nasze podbicie. Jeżeli jakkolwiek źle się czujesz przy tym stukaniu, nie rób tego, ok? Ja e, akurat lubię, ale może to nie będzie e, wariant dla Ciebie. Ok, i rozluźnij, znowu poprzesuwaj ręką od dołu do góry, od góry do dołu. I znowu może przez chwilę jeszcze pomasuj swoimi kciukami swoją prawą stopę. Czyli to zależy od Ciebie, w jakim, czego właściwie oczekujesz od tego masażu. Czy chcesz bardziej właśnie tak zrelaksować, uspokoić się, to wtedy robimy taki bardziej łagodniejszy masaż, delikatniejszy. A jeżeli chcesz właśnie rozbudzić swoje stopy i, i, i ogólnie siebie też również, no to jak wiadomo, taki mocniejszy, intensywny masaż. Ok. I na sam koniec już tylko głaszczemy naszą stopę. I powoli prostujemy prawe kolano w prawą stronę. Kładziemy prawą nogę pod lewą, prawa noga na górę. Pierwsze ćwiczenie. Tutaj wsuwamy palce u rąk, pomiędzy palce u stóp w prawej nodze. I na początku właśnie przyzwyczajcie tą stopę do posiadania czegoś pomiędzy palcami. I naciągamy palce do dołu i mocno pchamy palce i stopę do góry. Znowu może jedno okrążenie. Stopy w jedną stronę i w drugą. Mocno, mocno. Ok. I rozluźniamy naszą prawą dłoń. Ok. I na początku będziemy tak właśnie przesuwali dłonią od dołu do góry. Takim płynnym, dość intensywnym ruchem. Przesuwamy. Ok. Teraz jeżeli chcesz i masz jakieś takie przybory do masowania, po prostu je użyj i dzięki temu mniej się męczysz, tak? Dzięki takim przyborom, bo po prostu używasz ich do, do tego nacisku na swoją stopę. A jeżeli nie masz takich przyborów, no to używamy kciuków i po prostu wciskamy nasze kciuki wszędzie, we wszystkie tutaj miejsca w naszej stopie. Nie omijamy niczego. Jeżeli bardzo boli jakieś miejsce, to zostań tam dłużej, pomasuj tą część ciała jeszcze bardziej.
Ok. Mocno, mocno. Ok. I teraz jeżeli chcesz zrobić tu taką piąstkę, to, to zrób piąstkę i będziemy obstukiwać nasze tutaj podbicie i piętę. Nie jest to dosyć, nie jest to zbyt, um, zbyt przyjemne tutaj dla naszego śródstopia, więc może nieco bardziej delikatny taki ruch tą piąstką, ale na pewno nie oszczędzaj swojej pięty i właśnie tutaj swojego podbicia, tak mi się wydaje. Ale wiecie co, ja szczerze mówiąc to robię to po prostu na sobie, więc um, zawsze dostosuj wszystko do siebie, to jak się czujesz, jak, jakie są Twoje odczucia podczas tego. Ok, i rozluźnij. Znowu takie głaskanie. Góra, dół. Ok, i znowu jeszcze raz, może przyrządem, a może po prostu kciukami masujemy swoją stopę, może nieco wolniej, czulej, <laughs> z wyczuciem. No albo intensywnie, zdecydowanie. Tak jak czujesz. Tak jak czujesz dziś. Ok. No już teraz głaszczemy powoli nasze stopy obiema rękoma. Możesz usiąść sobie po prostu na krześle, jeżeli taka właśnie siedząca pozycja nie jest dla Ciebie wygodna. Mówię to na końcu naszej praktyki, <laughs> ale no tak na, na drugi raz. Ok. Ostatnią rzeczą, jaką sobie zrobimy, będzie przyciągnięcie obu stóp razem do pozycji motylka. Postarajcie się usiąść wygodnie i potrzemy nasze dłonie o siebie, tak aby wytworzyć ciepło i przyłożymy właśnie nasze dłonie do naszych stóp, ok? Czyli pocieramy dłonie o siebie mocno, mocno.
A jeżeli chcesz właśnie nałożyć jakąś oliwkę, może jakąś lawendowy, ole-, nie, nie olejek, jakiś balsam czy, czy cokolwiek, to śmiało możesz to zrobić również po takim masa-, masażu, nałożyć sobie ciepłe skarpety. To na pewno pomoże Ci się zrelaksować. Ok, mocno, mocno. I kładziemy. Także to by było wszystko w dzisiejszej praktyce. Dziękuję Ci bardzo za, e, za to, że, że byłeś, że słuchałeś, że oglądałeś może właśnie wspólną, e, wspólne praktykowanie. E, także taki mały apel. Nie zapominajmy o swoich stopach e, i, i, i masujmy je, <laughs> rozluźniajmy je. E, niech nam służą w zdrowiu <laughs> jeszcze dłużej. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Na razie, pa!